Siema, tu ja, Nani. Dzisiaj będziemy sobie nagrywać Brawl Starsa na modach. No i no zaraz zaczynamy. Nie wiem, co nagramy. Może sobie nagrajmy sobie. O, taka mapa. To będzie.
Look at this primitive life form.
I dobra.
Mommy needs feathers.
Chyba, bo tu jest dużo wody. A może wiecie, może nie. Ale on chodzi po wodzie.
Mommy needs to find a host.
No. Zaraz. No widzicie, jestem na wodzie. <laughs> Ta taktyka jest mega dobra na Mortisa.
Who would hurt a mother? Mind your language. Off you pop.
O. Krótko zabiję. No. Ja właśnie to była Max. No. Jest Max. <laughs> Dobra.
This isn't a place for my babies. What a waste of resources.
A, dobra. Dobra. Plus 20.
Doing it for the children.
Nie jest źle. No to pograjmy w sumie, o. Jak nie wiecie, o co z tym chodzi, to trzeba ten pociąg ten to dać, żeby przyciągnąć. Trzeba, a właściwie to wam pokazać. Tego chyba spróbuję, dobry. O, tylko że ja nie umiem znaleźć. <laughs> To widzimy się w rundce. O, dobra. Już jesteśmy, gramy. O, i popatrzcie, trzeba też, no, stać w tym polu i tak ciągnąć. Jak nie wiecie, co robi ten golem, to proszę bardzo. Tu widać krzaki. No już wygramy prawie. O. Dlatego, bo może być w ten pociąg. Dlatego trzeba zrobić.
No, przegraliśmy. Dobra. To sobie. Nie wiem. No zobaczmy w sumie mapy. O. Mapa taka. A to. A niech będzie B.
Gotta do everything myself. Time to shoot and loot.
Nowy gadżet do Belle. I on odbija o ścianę. Więc jest ok.
I'm shoulder to the holder.
O, na przykład ten, jak kliknę go, to ma większy zasięg. O, właśnie widzi, a to nie jest właśnie do Belle.
Show some respect. I'm gonna find you.
Aha. Ciekawe, jak się nazywa to Belle.
Time to shoot and loot. Now, come on, let me show you how it's done. Oh,
No to Belle musi w sumie.
I'm gonna find you.
No dobra, nie mam co zrobić.
First we shoot, and then we loot. Oh, so you think you're tough, huh?
Bum.
Where's your manners?
Bum. Bum. To.
The Gold Arm Gang says hi.
Dobra.
Out of my way, Greenhorn. Oh,
O!
I'm gonna find you.
Dobra, dobra, dobra. Musimy tylko jednego kliknąć. Yes.
Now, come on, let me show you how it's done. It's all mine.
O, yes! Dobra.
Come on, let's go, gang. First we shoot, and then we loot.
O, jakaś fajna. Cięcie mi się zrobiło przez przypadek. Ale to nic, już jestem.
Give me some sugar.
Co? Czemu te gadżety się same z nim?
Oh.
To proszę
Stick a fork in me. I'm done. Give me some sugar. Mind your manners.
Nie.
Stick a fork in me. I'm done.
To nie jest.
Come get it.
Mortista to po prostu
I'm sugar and spice.
nie rozwala wszystkim. No, ginę. Chyba, że?
Stick a fork in me. I'm done.
Nie. Mhm.
Come get it.
No to gadżet przyjechałem. Ja już odkręconą bombę przyjechałem. Wtedy.
Your manners. Goodness gracious.
Aha. Mam jej na sekunda, nie mogę.
This ain't my first rodeo.
No nie mogę, mamy jeszcze.
Your manners. Goodness gracious.
A. Aha. Dobra. Ciągle przegrywa.
I'm sugar and spice.
Może tu o, jest. A tu nie ma. Nowego skina.
Say hello to my little friend.
No też nie ma. A ma nowy gadżet, Colette ma nowy gadżet.
I'm gonna chase you and I'm gonna find you.
Jaki to chyba nie miała.
Let's go pick some.
No nie miała. Bibi ma gadżet.
I'm a cool cat.
Ten gadżet może się też na modach. No, jednak się sprzeda. Bo kiedyś na modach była taka gwiezdna moc.
A cięcie było, siostra wołała mnie. Nie pytajcie o co. Była taka różna moc, taka sama jak ten gadżet. Tylko że to było
Somebody order a knuckle sandwich? Sayonara!
Czyli że bańką spowalnia. Zaraz wam pokażę.
Somebody order a knuckle sandwich?
O. Teraz mamy gadżet. O, i będą spowolnieni. Widzicie? Spowolnieni. To jest taka
Bubble!
akcja Bibi. Się gra dla tych botów.
Tough as nails, hard as a rock.
To oh boy. Dobra. A, może pogramy. O, ona będzie dobra. I, o,
Aren't they lovely? Forever friend.
ona będzie pewnie dobra.
Mommy needs to find a host.
Dwie dobra, dobra. Jest git. No, przelatujemy, bierzemy. Hop.
Found it!
No, to jest. Pełki.
Aren't they lovely? I don't want to say this twice.
Mortis, Mortis, Mortis.
Mommy needs to find a host.
Jakby go nie było.
How adorable!
Dobra.
Oh dear. Now I have to use force.
Dobra, dobra, dobra. Ty mnie nie leczysz? Tu, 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 tu.
How do you like your eggs?
No. Nie fajnie.
One flea in the place to be.
Już 30.
Rangę. O, a co wy na to, żeby wbić 35?
Time for a field trip!
<laughs> No szybko się bije. Jeszcze dwie reklamy. Zbiorę klejnotki jest dobra. O, mam mało prawie. A to w sumie i tak zaraz skończymy.
Follow mommy!
Więc nic. No i znowu było.
Time for a field trip! I don't want to say this
Albo już nie kończymy. Dobra, to pa.